Elo, elo, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, ja Szymeq, dzisiaj witam was na openingu, w którym będziemy grali po raz pierwszy na tej mapie dwa na dwa i ze mną będzie Ironek, czyli taki team tutaj starszych versus team młodych.
Hejo.
Ktoś tak podrzucił tutaj taki pomysł, czy jest z nami Szczepan i także Napierak, którzy będą razem w teamie, a ja będę razem z Ironkiem tutaj, więc y, tak to będzie wyglądać. Mamy przed sobą trzy skrzynki, które są do otworzenia, a przed wami także jeszcze zostawienie łapki w górę, ponieważ każdy z was musi zostawić łapkę w górę, to jest bardzo ważne. Jeśli dobijemy, fajnie by było, gdybyśmy byli tutaj pięć tysięcy łapek, e, więc e, nie bijcie się chłopaki, bo wy jesteście razem w drużynie, co? A wi-, wy widzowie zostawcie łapkę w górę i także zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No dobra, to słuchajcie, e, w takim razie ile musimy, ile musimy? Każdy w takim razie, o, to jest skomplikowane.
Po trzydzieści.
Po trzydzieści każdy, czyli po dziesięć z każdego tego. Tylko to nie będzie trwało za długo, bo nie lepiej tak, żeby jedna u-, drużyna otwierała na razie jedną skrzynkę. Dobra, to chodź, Ironek, my na razie będziemy otwierać pierwszą skrzynkę tą, e, a wy na razie możecie sobie pójść otwierać tą brązową i będziemy po prostu tak patrzeć na dwie strony.
Dobra.
Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, więc dobra, Ironek, dawaj pierwszy, pierwszy ty otwierasz. Zobaczymy, jak tam to...
O.
Raz wystarczy, że klikniesz.
No już, już, już.
Dobra. O, oni mają niebieskie, jest spoko. Zresztą my wcale nie lepiej, ale dobra, zabierać z tej skrzynki w takim razie szybko przedmiot, a my lecimy dalej.
Otwieraj.
Jak wam idzie, chłopaki? Jak? O!
A.
Dobrze.
Co tam wam? Niebieskie idzie. A ma fioletowe, dobra. Dobra, ja mam, ja mam jakiś miecz już przynajmniej, dawaj Ironek, lecimy. Ja będę tam ich szpiegował, żeby, żeby czasami nic dobrego nie wyleciało.
A, wywaliłem.
<laughs> Sam.
Pomarańcz. No nie.
O nie, o nie! Dobra, mam niebieskie, dobra.
Jestem.
Gdzie masz tutaj pomarańczowy, stary?
No, znaczy jest różowy.
Matko.
No pomarańczowa dynia.
<laughs>
Daltonista.
Nie.
Matko, daltonisty do drużyny z... Nie, no serio! No nie!
Już?
No dawaj, otwieraj, otwieraj. Mamy na razie po dwa przedmioty. Oni wcale też nie są lepsi, mają na razie same niebieskie. I to się nie zmieni. No, u nich się nie zmieniło, u nas też nie. Ej, ale Ironek, czemu tylko ja otwieram jakieś inne kolory?
No nie wiem, no takie mam szczęście właśnie widać w grach.
Ja...
O, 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 patrz, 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 patrz.
O, będzie! Jest, dobra, mamy czerwone.
Nice.
Jest sztos, mamy, mamy łuk. Więc spoko. Będzie można, fajnie będzie można walczyć teraz. Oni mają zbroję już taką w- Ej! Ironek, jeszcze, jeszcze, jeszcze! O nie!
Nie.
Ale pe-, oni mają pierwszy fioletowy item. Ja, dobra, czyli mamy na razie po cztery rzeczy, tak?
Tak.
Kurczę. O lol! Please, please!
Jest! Nie.
Jest, jest!
Jest, dobra.
Ej, co się dzieje?
Że masz buty.
Ej, co się dzieje?
Rzucone.
Ale mam szczęście, nie wiem, co się dzieje w ogóle tutaj. Dobra, ej, ja ich rozwalę, stary.
No nie, no to prawda.
Pamiętajcie, że możecie się wymieniać pomiędzy sobą, nie?
No, widziałem
Co?
Możecie, możecie.
już.
Co on dropnął?
A, nie wiem, co wydropiłem.
Nie wiem.
Zobacz sobie na czasie, wylosowano żółty item. E, teraz ty chyba. Czy ja?
Tak.
Ty, ej, Ironek, teraz ty chyba, nie?
Czekaj, bo mam... Z nim mnie nie rusza.
A, nie, ty, teraz ty otworzyłeś. Masz tutaj swój mie-, masz swój miecz tutaj.
Czekaj, bo... Yy, bo
Co się dzieje?
No kolejne buty.
internet chyba... Oj.
A, bo nie ruszamy się u ciebie, tak?
No.
Nie wiem. U mnie wszystko działa. Dobra, niebieski item sobie wylosowałem. Działa już ci lepiej?
Łap.
Halo?
Już bijam.
Zobacz.
Ej, Szczepan, nie wyrzucaj, trzeba podliczać te itemy.
Dobra, tak, no. Wchodzi.
Dobra, to dawaj, dawaj, otwieraj teraz twoja kolej.
Ja mam trzy.
Bo ja otworzyłem i wyleciała klata.
No.
A to mogę założyć, tak?
O, ta, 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 ta.
Zbroję.
Tak, tak.
Ja różowi.
Raz, dwa, trzy, cztery,
Stój.
No nie.
pięć. Na razie, na razie...
Ej, zabrałeś.
A to
Oddaj.
Ale ty jesteś blisko kosy zawsze, Iron.
był twój? No tak.
Dobra. Jak wam idzie?
Pałka do Knesa.
Ej, wy macie całą zbroję już. Oj, czerwony... O nie, dobra, niebieski. Teraz twoja kolej. Ale ja mam całą zbroję już prawie, stos. Ty też, tobie brakuje spodni.
No.
A ja akurat spodnie mam, więc najwyżej się później powymieniamy.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Oni...
No.
Dobra. Niebieski znowu, wyjmuj.
Dobrze.
Dobra. Co oni mają? Różowy item im wyleciał.
O, jest!
O nie, mają, żela- mają żelazny miecz.
Szczepan, daj mi ten miecz, bo ja się lepiej biję.
No, Szymek.
<laughs> Ale się wymieniałem. Dobra, no biorę.
Właśnie, ja się, Jasia to, Jasia.
Kamuflaż creepera. Dobra, nie patrz, nie, zie będziemy zieloni tutaj. No co ty robisz, Iron? Co się dzieje tutaj?
Nie wiem.
Tu masz jakiegoś pecha strasznego.
Jak zieloni, to zieloni.
Dobra. Um, o, faktycznie. Dobra, ile mamy tych przedmiotów, stary? Ja mam chyba siódmy teraz.
Nie.
Nie, ósmy teraz będę miał w ekwipunku.
O, masz lepsze buty.
Daj, daj buty.
Dobra, ja sobie jednak założę tak, bo to mi daje więcej. Ja. Ale, ale to... No w końcu coś, Ironek, wow!
<laughs> No, w końcu.
Nie, nie. O nie! O lol. Oni by mieli prawie niebieskie teraz.
Łap.
Żółte znaczy.
O Jezu. Tak blisko, nie.
<laughs> Nie mogą, nie mogą. A my mamy, mamy teraz dziewiątą rzecz chyba? Dziewiątą rzecz teraz otwieramy, czyli ostatnią rzecz u nas. Policzcie swoje rzeczy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
A ja nie wiem.
Ja mam dziewięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Hmm, hmm, hmm.
Mam dziewięć.
dziewięć.
Dobra, czyli po ostatnim teraz każde. U was.
Ja sobie po ostatnim, ja mam dziewięć teraz.
Ja już mam ostatni. Znaczy już koniec.
Dobra, ja teraz już ostatnie wylosuję moje.
A nie, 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 stop, stop, ja mam dziesięć.
Dobra, to koniec.
Ja ostatni raz.
Szczepan, ty ile masz teraz? Co wyleciało wam?
Czerwone.
I co wam wyleciało?
Nie, nie mów, nie mów.
Nie mów.
No nie. Ej, patrz, jest taki, taki przezroczysty. Dobra, to wy w takim razie teraz pójdźcie na ender, enderową, a my pójdziemy na, na brązową. Dobra. To ja otwieram w takim razie, no.
No, ty pierwszy.
To teraz ja zacznę.
Pamiętajcie, liczcie sobie to, bo my na razie wam ufamy, ale żeby nie było, że oszukujecie.
Dobra.
Znaczy, Szczepan otworzył jedno więcej, bo jedno wyrzucił.
Raz.
No ale zobacz, ale nie.
Nie, to czerwone musicie wyrzucić w takim razie.
Nie, ale ja, ja bez, mam bez tego.
Nie, okłamałeś.
A ja mam bez tego mam to.
O Jezu, nie to.
Co bez tego?
Mam, mam bez tego mam dziesięć. Ja, ja, ja z tym mam dziesięć.
A, bo ja mu dałem miecz. No tak.
O, patrz, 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 patrz.
A, to twoje, tak?
Jest.
Dobra, wy otwieracie?
Ja mam z tym, ja mam z tym dziesięć.
Otwieraj. Szczepan!
A.
Wiesz co, ja jednak tego twojego nie potrzebuję.
A, już mu wleciało coś lepszego niż żelazne. Dobra, mam jakąś czapkę, ale to w ogóle mi nie jest potrzebne. Tobie brakuje coś z części zbroi? Nie. Ale masz to, masz to, patrz, żebyś był całkiem zielony cały
Wiesz item.
O, spodnie.
Ironek.
O.
A. Będę miał różowe.
Dobra, na razie mamy dwie rzeczy z tego. O, różowy.
O, różowy.
To moje czy twoje?
Moje.
Aha, dobra.
A, dobra, fajnie.
Trzeba tam ich pilnować, bo oni będą oszukiwać zaraz pewnie. Oj, oj, oj. Następnym razem dwa na dwa trzeba będzie robić tak,
Otwieraj, Szczepan.
No.
żeby... Yy... Masz hełm lepszy tutaj ode mnie. I we weź mi też coś wyrzuć tak po prostu.
Dzięki. Mm, czekaj, co, nie wiem, miecz jakiś?
Albo dobra, nie, niech będzie. E, dobra, masz tutaj twój hełm teraz.
O.
Dwa, dwa he- bo ty mi dałeś dwie rzeczy, tak?
Ale to jest dobre.
Ja ci dałem dwie rzeczy, więc ty mi dałeś dwie rzeczy, dobra.
Mhm.
O, o!
Chcesz kijek?
Czy ty kliknąłeś już, stary, czy nie? A, moja kolej teraz.
Kijka? Patrz, masz kijka.
No, twoja, twoja.
Dobra. Bo już myślałem, że zaraz się zatrzyma na
Po co mi to?
<laughs> Nie wiem.
czerwonym. Ale jest, jest, chyba, jest chyba fioletowe.
Jest.
Co tam oszukujecie?
Albo... A w sumie ty masz pałkę do Knesa, to mi to oddaj.
Dobra, otwierajcie, otwierajcie.
A ja nie wiem, już otwa- otwarłem.
Ja nie wierzę, ale byli tutaj zamieszanie i spoko jest to, że będziemy mogli się wymieniać tym wszystkim.
Masz, masz klatę skrzyni.
No.
Cztery rzeczy na razie mamy, nie? Ty masz piątą już, Ironek.
Tak.
O nie, dobra, niebieskie u nich.
A nie wiem, ja otwarłem, więc...
Dobra. Kolejna rzecz, szósta rzecz u nas już.
Daj.
Bow spam. Ale, ale ej, ty w ogóle masz fajny outfit ten, napierak. Taki czerwo...
Gucci!
Nie, wykonasz taki... Ten, flash. Flash, flash taki ma chyba z superbohaterów strój.
Otworzyłeś w ogóle, Szczepan?
Nie.
No to otwieraj.
No to otwieraj. Czekaj, ja mam raz, dwa, trzy, cztery,
Fioletowy, no ale mamy pecha co do tej skrzynki.
No.
pięć.
Dobra, ale mam w końcu buty. Więc to jest moja szósta rzecz, siódma. Co tam napierak oglądasz w tle?
I wleciało.
Nie wiem.
<laughs> Dobra, znowu fioletowy, no dajmy.
I wleciało.
Czemu nie możemy kosy wylecieć w końcu tutaj?
Pobierz to.
Czy jest kosa? Nie widziałem ani, ani, jeszcze ani razu żółtego tutaj.
B nie było chyba żółtego tutaj, nie?
No, nie widziałem ani razu.
Ja, dobra. Mam niuchacz diaksów, super. To jest nasza ósma rzecz teraz.
Ja mam pałkę do Knesa.
Ósma, ósma rzecz będziemy teraz otwierać. Tak? O, to spoko.
Mhm.
Będziesz mógł odpychać trochę ich. Dobra, zbieraj. Nie otwieram w takim razie już kolejny.
O!
Nie!
Nie!
Różowy jest! Ja.
Ale, ale w sumie to też, też jest fajnie.
Co zrobiłeś?
Jo, ale patrzcie jak blisko.
Ej, patrz.
No, bardzo blisko byli, zaraz przed.
Dobra, to jest teraz ostatnia, tak?
Przedostatni, przedostatni.
Zobacz.
To jest dziewiąta rzecz, dziewiąta rzecz dopiero teraz.
Nie, ja... A tak, dobra, tak. No, żółty był.
Jestem.
Widziałem.
A to jest dziewiąta rzecz dopiero chyba.
Ej, żu-
Tak mi się wydaje,
Czekaj. A tak,
żółci to nie też,
Ironek, bo...
dobra, do- masz rację.
nie?
Dziewiąta. I zaraz będzie ostatnia. To jest jeszcze moja ostatnia dziewiąta.
Raz, ja, powiem raz, dwa. A, a te w pół do kami...
Ja, ja, ja nie otwierałem pierwszy czasami?
Co, co to jest to w pół do komina?
No.
No to teraz dopiero jest dziewiąta. Nie, nie wiem.
To jest to w pół do komina, to jest rzecz startowa, czy co?
Zegarek po prostu.
Teraz, teraz jest dziewiąta, którą ja teraz otwieram.
Teraz jest twoja dziewiąta.
Ej, bo spamer też miałeś na początku w pół do komina?
Mhm.
To jest taki, że to jest taki zegarek. Ej, nie trzymaj tyle napierak, halo.
Mm.
Dobra.
Kolejna rzecz. Ostatnia rzecz u nas już.
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
No nie, ta skrzynka jest kompletnie pechowa, ona nam nic kompletnie nie dała.
Raz, dwa, trzy.
Ja mam osiem.
A patrzę.
Niemożliwe, że tak, ma, że tak macie mało mniej o, o, o wiele.
Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
No ale Szczepan ma taki movement.
Mamy spodnie,
sześć, siedem.
Dobra.
mamy. Bierzcie ze skrzynki i jazda.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery.
Otwieraj. Jak to czternaście?
Jak ty...
On wyrzuca rzeczy z ekwipunku. Otwieraj!
I, a ja ci dawałem.
Otwieraj skrzynkę!
Ja mam piętnaście.
Jak to piętnaście? My już dwadzieścia rzeczy otworzyliśmy. Co wy robicie?
Czekaj. Ja mam z tej skrzyni raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Dobra, Szczepan, teraz to była... Bierz to rzeczy z skrzynki.
Uuu!
Ja cię, będziemy musieli teraz patrzeć, jak oni tutaj robią.
A ile ty masz box power?
Szczepan, Szczepan.
<laughs> Dobra, otwierajcie. Dam, dam wam jeszcze dwie rzeczy, powinniście mieć czasu. Jak, jak, jak tak macie takie spowolnione movement, to to jest wasza wina. Jeszcze każdy z was po dwie rzeczy.
Szczepana!
Dobra.
Jakieś gówno.
Dobra, dwie rzeczy jeszcze Napierak otwiera, a potem Szczepan jedną.
A ile ja mam? Raz, dwa, raz, dwa,
To co ja mam dwie pod rząd teraz?
No nie, teraz Szczepan, a potem ty, a potem...
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na mam jeszcze dwa.
No, Szczepan, otwierasz. Szczepan, otwierasz! No, oszuści, oszuści, ty coś wrzucałeś tam.
Dobra, to będzie jeszcze jedną.
A ty Napierak ile masz rzeczy?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Matko, co wy nie macie pamięci wzro...
Ale ma wszystko pod ostro.
No więc dobra, i ostatnią, ostatnią Napierak i Szczepan.
Ile ty ma... Jaką ty masz najwięcej ostrość?
Nie powiem.
Ty masz tutaj...
Dobra.
O, to będzie lepsze.
Czemu w ogóle na tym jest... Czemu jest... Co?
A ja mam, a ja mam to.
Dobra, i ostatnią Szczepan skrzynkę. I teraz szybko tam otwierajcie, bo robimy teraz tak ostatnią skrzynkę, że kto pierwszy otworzy dziesięć przedmiotów, to druga drużyna wtedy y, musi też skończyć. O, dobra.
Dokładnie.
Sztos. Więc teraz będzie wasza wina, jak, jak ten.
Teraz dynia.
Dobra, my od, e, dobra, gotowi jesteście, bo żebyśmy zaczęli na ten raz.
Szczepan, Szczepan, ogarnijmy.
Słyszysz movement szybki.
Szczepan, zróbmy tak. Ja otworzę pierwsze dziesięć, ty otwierasz drugie dziesięć.
Otwieraj, Ironek, robisz. Na zmianę lecimy, no.
Okej?
Dobra.
Dobra.
Trzy. Ja od razu będę otwierał jak ten, jak się, jak się
Ja otwieram,
O, o, o.
otworzy.
ja otwieram dziesięć pod rząd, a ty wiesz.
Dobra, bierzesz skrzynki i ja otwieram.
Dobra, dawaj, dawaj, szybko otwieraj, no.
Już.
Dobra, lecę. Pierwsza rzecz, to jest dru- będziemy liczyć do, dwu- do, do, do dwudziestu, to jest druga rzecz.
To...
Dobra.
Druga rzecz, dwa. Będziemy mieć przy okazji liczby. Dobra, otwieraj.
Trzy.
Trzy, sztos.
Ja ci będę naciskał, ty bierz, a ja będę naciskał.
I trzeba ich patrzeć. <laughs> Trzy.
Ile masz rzeczy?
To była trzecia.
Otwierasz? Bierz, bierz, bierz. Dobra, cztery.
Czwarta.
Dobra, żebyśmy jak... Ważne, żebyśmy przynajmniej dziewiętnaście otworzyli, bo oni mogą się teraz... O, jeszcze jedno, jeszcze jedno. No nie, dobra, otwieraj, otwieraj, otwieraj. Kurczę, szkoda, dwie paski czerwonego teraz było, a musiałem na różowe lecieć.
Ty zbierasz to też? Ty zdążysz to zbierać?
Dobra, kolejna rzecz. Dawaj, zbieraj, zbieraj. To jest szósta już?
Tak, to...
Tak, tak, szósta.
Ej, teraz chyba twoja.
Ile masz?
Tak, otworzyłem teraz, szósta.
Ile masz, bo spamer?
Ale tu była twoja.
No to trudno. Szósta, dobra, teraz ty, siedem.
Ile masz?
Okej. Raz, dwa, trzy, yy, cztery, pięć.
No.
Dobra.
O!
Ósemka teraz chyba. Czerwony item, u nich wyleciało czerwone.
Wyleciało.
Ale sztos!
A,
Łuk mają chyba. Podejrzewam, że mogą mieć łuk. Dobra, dziewięć teraz chyba.
Tak.
Bo jestem parzysty zawsze, no.
No.
Dobra. Dziewięć. Dobra, bierz różowy.
To jest moja dziesiąta.
I dziesiątkę otwieram już.
Twoja dziesiąta?
Masz. Dobra, otwieraj. Już ty otwierasz.
Mam takie same chyba.
Okej. Dobra, otwieraj. Jedenaście.
Mam takie same.
Kurczę.
No otwieraj. Masz.
Będziecie się dzielić potem. Dobra, to, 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 to twoja, tak?
Otwieraj to, no.
Rzecz? Teraz moja.
Tak.
Ja nie mogę otworzyć.
Dwanaście.
Ej, też kliknąć nie mogę.
Bo jest coś w skrzynce!
A.
Jak jest coś w skrzynce, to nie możecie otwierać.
Ale rzuciłem te spoty, nie!
Oho, są niewidzialni! To które to było? To teraz twoje, no
Ja zabrałem, nie mogę.
No.
bierz.
Nacisnąć nie mogę.
Trzynaście.
Ale to się otwiera. Masz to.
Bierzesz, bierzesz.
Rzuciłem potę, najgorzej.
Trzynaście. Czternasta skrzynka.
Dobra, to jest...
Ci są niewidzialni! <laughs> No w ogóle was nie widać.
Nie widzisz mnie.
A, no jak zdejmę.
Bierz item!
Dobra, no dajesz ty. Czyli teraz to jest piętnasta, co nie?
Tak.
Piętnasta. Oj, ktoś mi uderzył. A, Szczepan. Oczywiście śmieszny, haha.
Nie ja, gdzie?
Gdzie tam?
O.
Nie widać cię przecież.
No wiesz?
Napierak, halo.
No halo.
Klikasz tyle długo w przycisk. Dobra.
Pan, ja ci muszę wszystkie ity.
<gasps> O nie.
Ile masz?
Dobra. Jak zwykle standardowo.
Ja ci rzucam tu wszystkie twoje ity.
Szesnasta skrzynka.
A co ja potrzebuję?
Bo to już jest twoja tura. Ile już masz?
Dobra.
Ile już masz?
Nacisnąć, nie mogę nacisnąć, halo.
Twoja, twoja. Siedemnasta.
Bo ja ci otwieram.
<laughs> Tak, ale wy macie team super.
A.
To jest... Ty teraz otwierałeś, czy ja?
Ty.
To osiemnasta, tak?
Tak.
Dobra, ty teraz dziewiętnasta.
Który, który to twój item?
Faj.
Szczepan.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na piętnaście, faj.
I ostatnią otwieramy zaraz. Okej. Dobra, twoja i ostatnia skrzynka.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, na dwa, na trzy, na cztery, na piętnaście, szesnaście, siedem, na osiem, na dziewięć, na dwa,
Oni zrobili sobie pauzę w ogóle, więc super.
No.
Koniec!
Koniec
dwa, jeden, dwa,
Koniec!
czasu.
dwa, dwa, trzy, dwa,
Koniec czasu! Ostatnia skrzynka otwieracie teraz. I możecie się potem dzielić.
dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem. Ja mam dwadzieścia siedem. Mam trzy
Dobra.
O, no to już trzy dychy, trzy dychy.
razy.
Dobra, idziecie tam do siebie. Do, idziecie do tamtej główki, już więcej otwierać nie można.
Pan, bo ja sobie ustawić wszystko.
Idźcie tam do skrzynki, Aronek, my tutaj.
Dobra, więc ja tak, stary. Mam jedną spoko rzecz w sumie, która będzie, tylko muszę dobrze trafić. Mam dwie spoko rzeczy. Czy ty potrzebujesz coś do bicia, czy nie?
Mm, nie.
To co, masz ironowy jakiś ten?
Tak, żelazny.
I co on ma na sobie?
Yy, nic.
Dobra, szkoda. Najwyżej zobaczymy, bo gramy do trzech z... O dobra, stary, masz coś, masz coś. To ci się przyda. Zabierz to jako drugi miecz obok siebie.
Co to?
Mhm.
To ci się przyda bardzo.
O.
Za, zabierz się.
Widzisz, co tam jest, nie? Ja, ja też to mam, ja też to mam, spokojnie.
Tak.
Więc to jest spoko. E, dobra, resztę chyba nie potrzebujemy. Ja nie wiem, czy nie mam jeszcze czegoś, co mogę tutaj lepiej ułożyć. Nie, zbroi nie mam nic lepszego. Mam jeszcze tylko jedną potkę i to, ale to nic nie daje.
Ej, ja będę to robił, nie?
Masz to jeszcze, Szymek.
Co to jest? A, ja też to mam, ja już to mam jedno.
Ty umiesz dobrze to robić?
To zabierz, masz to jedno, bo ja mam też to.
No tak, to robię. A ty to ty, ty chcesz?
M- mogę.
Nic więcej chyba nie. Czy jesteście gotowi na bicie?
Mam?
Tak?
Muszę ustawić difficulty easy już, dobra. I zdam sobie także efekt saturation, żebyśmy mieli.
A nowa wersja bicia?
Tak, tak, to jest nowa wersja bicia. Dobra, Minecraft saturation i dajmy sobie tak. jeden, dziesięć. O. To, tak trzeba to ustawić, dobra. Tutaj dłużej, dobra, dwadzieścia. Dobra, gotowi jesteście?
Tak.
Tak.
Dobra, no to jazda w takim razie, jazda. Dajesz. O, rzucili cię.
O nie.
Jazda. O, o, czemu zginąłeś?
O. Ja miałem tylko set. A to już nie mogę wracać, nie?
Nie, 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 o nie! Zbierz ten łuk tylko tam, co leży na ziemi, bo to jest mój. Nie, nie możecie zabierać nam itemów jak ten, nie, ale nie bijcie się już z nim.
No nie, już ja nie, ja dostałem tylko od niego.
Dobra.
A wrzuciłeś we mnie!
O nie!
Jest! Jest!
I ile miałeś życia, Szczepan?
Ja? Ja mi dobrze spada H P, bo, bo mnie rzucił, bo spamer tym.
A, dobra.
Mam, dwa, ja mam dwa, ja mam jeden i pół H P.
Daję wam saturation teraz szybko, żebyście mogli sobie cały ten... Czy wam się... Czy wygada...
Lubię.
Nie nuby, nie nuby. Oddaj mi ten łuk już, Ironek.
A już.
Matko, ja go przez przypadek wrzuciłem, bo chciałem zmienić na coś innego. Dobra, czy jest jeden zero?
Tak.
jeden zero. No to walczy. Macie już całe życie wygenerowane, Szczepan?
Tak.
Dobra.
Tak.
To jeszcze czekajcie dwie sekundy, le- można lecieć. Dobra. Dobra.
Tem.
Wa- jazda, jazda.
Ginę.
Oho.
Jest!
Ła.
Remis.
W tym momencie się zabiliśmy?
No nie!
Tak, nie!
Czemu ty mówisz, że giniesz, a nie giniesz w ogóle, napierak?
Ej, czemu?
St- strollował!
A my się zabiliśmy w tym samym momencie, co?
Ja już myślałem, że on ma gdzieś dwa serduszka minimalnie albo coś. Ile miałeś serduszek?
A, a my się zabiliśmy w tym samym momencie z Ironkiem.
Yy, pięć.
Ile miałeś? Pięć ser... O nie, no czy, ale... dwa zero jest naprawdę dobra, wracajcie do siebie.
Ej, bo spamer!
Ja...
Bo zebrałem tutaj takie coś.
No.
Dobra, postaramy się to wygrać teraz, stary. Musimy się rzucić na... E, nikt nie słyszał tego oczywiście. E, dobra, jazda, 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 lecimy, lecimy. O, o. Nie na tę, ale dobra, można na tą.
Ej, czemu się H P regeneruje?
Dobra.
Dobra, padł.
Dobra.
Siekiera, dziewięć damage'a.
Nie, miałem... Nie, nie, możesz już, Bowspammer!
Ale ja, no.
Ja wiem, ja wiem.
Odejdź stąd, odejdź.
Dobra, Szczepan.
O!
Dobra, jazda. dwa jeden.
Sti- Steve wygrały.
Miałem, miałem miecz, który był tylko jedno użycie miał po prostu i miał sześćdziesiąt obrażeń, więc postanowiłem teraz to wykorzystać.
Aha.
A bo ja najlepszy, no tak.
Ta, no.
I Szymek, Szymek, weź sobie siekierę.
Ale bałem się, że jeszcze Wajronka trafię przez przypadek po prostu.
Masz siekierę byle jaką?
Ale ja mam, stary, lepsze o wiele. Nie, nie mam siekiery, która by zadawało, bo ja mam Sharpnessa trzy na diamentowym mieczu, stary.
Szczepan! Szczepan! Za mną, okej?
Chodź, co?
Dobra. A masz jakiś...
Ja mam Sharpnessa trzy na
O
A
diamentowym mieczu.
kurde.
masz jakiś... Pa, paja, masz jakąś czapkę?
Ale ty masz ile najwięcej obrażeń?
Dziewięć.
Kurde.
Na siekierze.
Masz jakąś czapkę, daj mi, to sobie ulepszysz, bo miałem lepszą.
No ja mam jeszcze, ja mam jeszcze żelazny Sharpness trzy i Fire, Fire Resistance jeden, ale...
To jak bijemy się?
No, możemy, dobra. Ej, ta sama taktyka, na jednego się rzucamy.
Masz.
O.
Dlaczego nie uciekli?
A, bo oni idą do parkura. Zostawił Szczepana oficjalnie. Okej.
Dobra, przegrałem.
Ła, ła, ła. Ła, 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 ła. Jeszcze mam mniej.
Mhm, to nieźle. Dobra, jest dwa dwa. Brawo, pół...
Ja miałem jeden H P, więc...
Ale... No wiem, ale gdyby nie Ironek, to bym tego nie wygrał, bo on cię obił bardzo. Więc dobra, lecimy. Ostatni, ostatni ten. E, ostatni pojedynek jest dwa dwa. Ironek. Znowu to samo,
No.
Szczepan, za mną!
znowu to samo.
Dobra.
Na jednego boję się. Dobra, jazda. Oni chcą nas zrzucać, stary. Mają ten, ten, mają e, pałkę do Knesa. Dobra. Okej. Okay. Napierak dostał.
O nie! Nie!
Napierak znowu dostał, napierak znowu dostał.
Ja spadłem.
Dobra. Ironek, ty spadłeś, tak?
Tak.
Gdzie, gdzie nas zastrzały?
Uważaj, tył, tył, tył!
Kurde, ja też już nie mam strzału. Uważaj, uważaj, ale ty się odsuń, ty się odsuń.
Oj, sorry.
Okej.
Dobra, bo oni chcą mnie zrzucić.
Bigo.
Dobra, na spokojnie. No nie! No nie, ile miałeś życia?
Nie.
Trzy serduszka.
Co? Ale ciebie, ty już miałeś ogień, ja też w sumie miałem ogień na ciebie. No dobra, przegraliśmy to, ale... Za szybko ginąłeś, Ironek. No nie, no dobra, jest trzy dwa.
Ja wiem, no.
A ja w ogóle zapomniałem, że mam tarczę w ekwipunku, przecież ja bym się bro... No nie! No nie, mogłem w sumie dać tobie Iron tarczę, bo ja strzelałem bardziej z łuku i byłem ofensywnie, a ty byś z tarczą leciał, to byś ci przeżył. No dobra, ale taktyka trochę zepsuła.
Ej!
Oczywiście tutaj cheaty też, oczywiście po drugiej drużynie.
Nieprawda.
Jakieś zrzucanie i tak dalej, no to było, to było wiadome tutaj. No, trzymajcie się w takim razie, ze mną był Ironek.
Pa, pa.
No i drużyna, która oczywiście jak zawsze przegrywa, czyli e, Napierak i Szczepan. No, trzymajcie się, do zobaczenia w, kol- w kolejnym odcinku, cześć!
Szymek to noob. Nara.
Nara.